I co?
Z czym? Czekaj, bo...
<laughs> Kontrolą, kurwa.
E, mówisz o U D C, czy mówisz o sędziach? Bo wiesz, za dużo tego troszkę.
Sędziak.
To słuchaj, yy, szkoda, że tej pani yy, Konkiel nie wpisałeś. Yy, I Markiewicz, przepraszam.
Ale ja ci wytłumaczę jedną rzecz.
Ja pierdolę.
Jeżeli...
Hmm? No.
Stary, ty nadal nie rozumiesz. Ale jak myślisz, czy jest, czy nie jest, skoro ja wniosłem o kontrolę całego sądu okręgowego?
No. A no tak, nie, bo ci powiem, że sprawdziłem dokumenty wszystkie, łącznie z tym zażaleniem moim. I mało tego, że jest ta data podana, ona jest jak W podana i kiedy otrzymałem, wszystko. Na samym początku.
Więc masz napisać pismo, w związku z wypełniając zobowiązanie, wnoszę o przedstawienie formy zapisu daty, aby była czytelna, bo zgodnie, gdy zgodnie z załącznikiem numer jeden data została podana, no więc proszę o wskazanie, jaki forma data musi posiadać.
Tak, to jest do, to, to jest, to jest do jednego wezwania.
<laughs>
A drugie, ty wiesz, co oni zrobili?
Co?
A drugie wezwanie to jest do jednego.
Czekaj, mam drugi telefon.